Shalom Aleichem. Pytaliście mnie o reinkarnację w judaizmie, więc jest to temat trudny, więc zacznijmy od terminologii. Mimo iż kolokwialnie, potocznie mówi się o reinkarnacji w judaizmie, to nie jest to reinkarnacja. Nazywa się to Gilgul i jest to zupełnie inny koncept niż reinkarnacja, która jest konceptem z wyznań hinduistycznych, ale pewnie też nie tylko. Zacznijmy więc używać prawidłowej nazwy. Gilgul, a nie reinkarnacja. Gilgul nie jest wędrówką dusz, tak jak ma to miejsce w przypadku reinkarnacji. Gilgul to odradzanie się duszy, ale nie każdej duszy i nie jest to odradzanie się takie cykliczne. Dusza, która już była na ziemi w fizycznym ciele, czasem, bardzo czasem może zostać zesłana na ziemię w różnym celu. Na przykład, żeby doświadczyć czegoś związanego z judaizmem, żeby naprawić jakieś swoje przewinienia, czasem, żeby nauczyć się czegoś, co pomoże zrozumieć jej jakiś aspekt judaizmu. Taka dusza może wrócić raz, a może wrócić kilka razy i mogą to być różne postacie, które będą korespondowały do zadania, jakie ma ta dusza na ziemi, a niekoniecznie do tego, na jaką postać zasłużyła, jak się to ma w reinkarnacji, o ile wiem. Teraz już wiesz. Lachaim.